Czy wolumetria twarzy jest niebezpieczna? Wolumetria twarzy jest zabiegiem bezpiecznym, pod warunkiem, że wykonuje ją doświadczony lekarz z dobrą znajomością anatomii twarzy. Kluczowe znaczenie ma nie tylko precyzyjna technika podania preparatu, ale także odpowiedni dobór wypełniacza, najlepiej sprawdzonych, certyfikowanych produktów o wysokiej jakości. Jak przy każdym zabiegu iniekcyjnym istnieje pewne ryzyko powikłań, choć są one rzadkie. Najczęstsze skutki uboczne to krótkotrwałe zaczerwienienie, obrzęk czy drobne siniaki w miejscu wkłucia, które znikną w ciągu kilku dni. W bardzo rzadkich przypadkach może dojść do poważniejszych powikłań, takich jak zator naczyniowy, asymetria czy infekcja. Dlatego tak ważne jest, aby zabieg wykonywał lekarz, który potrafi nie tylko precyzyjnie podać preparat, ale także szybko i skutecznie zareagować w przypadku ewentualnych komplikacji. Pacjenci powinni unikać zabiegów wykonywanych przez osoby bez odpowiednich kwalifikacji oraz upewnić się, że klinika stosuje najwyższe standardy bezpieczeństwa i higieny. Dzięki temu wolumetria może być skutecznym i bezpiecznym sposobem na odmłodzenie twarzy oraz poprawę jej konturów bez ryzyka niepożądanych efektów.